No i siemaneczko, słuchajcie, jednak postanowiłem sprawdzić, jak wyglądają Musa basjoo po tych przymrozkach. Jak widzicie, tutaj liście siadły do połowy praktycznie budy, więc jest trochę porozsadzane banany, ale jak sobie spojrzycie na inny filmik, który nagrywałem przed chwilą, wrzucę go albo przed, albo za tym filmem, to sobie porównacie, dlatego mówię, że Musa basjoo to są normalnie nieśmiertelne banany. No tamten był w dużo gorszym stanie. A zobaczcie te narażone na działanie mrozu takiego, no widzicie, tylko były te liście, które opadły. I zobaczcie, ja nie muszę naprawdę dużo obcinać, żeby się do zielonej tkanki dokopać. Zobaczcie, obciąłem tylko to, co wystawało. I mam zieloniutkie. A tam musiałem z dobre 20-30 cm obciąć. Także tutaj już idzie zielony liście. Obetnę jeszcze z piątkę. Tak po prostu, żeby to zgnite nie było. I tyle. I niech sobie rośnie. O, zobaczcie. Pięknie, elegancko. Zdrowisieńki w środku liścior. Teraz tego. Samego liściora najpierw na równo tak jak był w zeszłym roku. Ciach. Elegancko. No możemy tak jak i tamtego też z 5 cm jeszcze ciachnąć. O. I zobaczcie, bajeczka. Bananek zdrowy. No wiadomo, że to jest trochę porozsadzane od mrozu, ale tu w środku jest zdrowiutki. No i ostatni, ten nie pamiętam, to jest chyba ten, co kwitł. A nie, tamtego, czyżbym tamtego ściął? Chociaż tak, to jest ten, co kwitł. Ostatni, jak widzicie, no tutaj jest rdzeń zupełnie inny. To był w zeszłym roku na tym kłączu kwiat. A tak wygląda miejsce po liściu. Także to tyle z budy z Basjoo. Dajcie znać, jak tam wasze przezimowały. Trzymajcie się na razie. Cześć.